Jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich Państwa na spotkaniu wprawdzie zdalnym, ale bardzo ważnym Komisji do Spraw Sportu, Turystyki, proszę Państwa, krajów Grupy Wyszehradzkiej, krajów Grupy V4. Jesteśmy w wyjątkowej sytuacji przez ostatni rok, a właściwie więcej już niż rok. Dotknięci jesteśmy pandemią i nasza prezydencja, która kończy się z końcem czerwca tego roku, przypadła właśnie na ten bardzo trudny okres, ale cieszę się niezmiernie, że jednak potrafiliśmy w trochę inny sposób, ale bardzo aktywny ze sobą się spotykać. Od lipca ubiegłego roku odbyliśmy 3 spotkania przewodniczących państw, parlamentów państw Grupy Wyszehradzkiej. W zeszłym tygodniu mieliśmy okazję spotkać się na żywo na Dolnym Śląsku, ale cieszy mnie również, podobnie jak moich kolegów z grupy V4, że przez ten okres mijającego roku naszej prezydencji bardzo aktywnie pracowały komisje tematyczne. Najczęściej to była Komisja Spraw Zagranicznych, ale nie tylko. I dzisiejsze posiedzenie Komisji Kultury Fizycznej, Sportu i Turystyki jest niezmiernie ważne, proszę Państwa, dlatego że pandemia bardzo mocno uderzyła w tę branżę turystyczną, a jesteśmy przed sezonem wakacyjnym i z pewnością ta wymiana informacji na temat tego, jak sobie z tym problemem poradzić, rozmowa, jak wygląda to w poszczególnych krajach i jednocześnie taka strategia, żeby pomyśleć, jak można wypromować nasze kraje, to jest naprawdę dobra okazja, żeby podczas obrad tej komisji o tym porozmawiać. Witam bardzo serdecznie wszystkich przewodniczących, wiceprzewodniczących, a także członków Komisji Kultury Fizycznej, Sportu i Turystyki Państw Grupy Wyszehradzkiej. Bardzo dziękuję Prezydium Polskiej Komisji Kultury Fizycznej, Sportu i Turystyki za zorganizowanie tego spotkania, bardzo ważnego spotkania. Proszę Państwa, ja myślę, że to jest bardzo gorący okres nie tylko ze względu na wakacje, ale mamy przecież różne wydarzenia sportowe. To jest także taki wymiar, który potrzebuje obecności ludzi. Powoli ta pandemia opada i wszystko idzie w dobrym kierunku, choć nadal musimy zachowywać ostrożność i myślę, że podczas dzisiejszego spotkania będziecie Państwo także mogli o tym porozmawiać. Duże imprezy sportowe z obecnością także widowni, kibiców, bo dla nas kibiców to jest ważne, ale myślę, że dla sportowców również. Czyli poruszać będziecie Państwo naprawdę bardzo istotne tematy, bardzo na czasie i mam nadzieję, że uda się wspólnie poprzez wymianę informacji i dyskusję na dzisiejszym spotkaniu Komisji Grupy V4 wypracować najlepsze rozwiązania, które pomogą nam wyjść z tej pandemii, a jednocześnie spowodują, że ten okres wakacyjny, a także okres dużych imprez sportowych będziemy mogli przeżywać w sposób bezpośredni, a niezdalny. Życzę w związku z tym owocnych obrad i tego, żeby zakończyły się konkluzjami, które pozwolą nam wszystkim wracać powoli do normalności.